Mam mały problem z krzyżówką, mógłbyś mi pomóc?
Dawaj.
Yy, na sześć liter postać Boba Kane'a i Billa Fingera.
Mm, Batman.
Pasuje, a słuchaj, rysownik Thorgala.
Mm, Grzegorz Rosiński?
Skąd ty to wszystko wiesz?
<laughs> Słucham prosto z kadru. Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdą sobotę o piętnastej.
Wybiła godzina piętnasta, zatem czas na Prosto z Kadru, wasz kącik komiksowy w Radio Afera, a my dzisiaj jesteśmy na Międzynarodowym Festiwalu Komiksu i Gier w Łodzi. Kolejna edycja, a co w związku z tym oznacza, że będziemy mieć wywiady. Wywiady z osobami różnymi, jeśli chodzi o świat komiksowy, także zostańcie nam, z nami przez tą kolejną e, godzinkę. E, no i cóż, za momencik pierwsza rozmowa. Przechodzimy do pierwszego wywiadu w ramach dzisiejszego odcinka Prosto z Kadru, gdzie rozmawiamy z ludźmi na Międzynarodowym Festiwalu Komiksu i Gier i jestem bardzo szczęśliwy, że możemy dzisiaj ponownie rozmawiać jak co roku z Kubą Kwidzińskim, czyli wydawnictwem KBOOM. E, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin wydawnictwa, to już pięć lat.
Tak, bardzo dziękuję Tobie i oczywiście wszystkim słuchaczom.
Tak, no teraz akurat się złożyło, że M F K tak trochę później niż zwykle, więc nasze urodziny się nie zgrały, bo Prosto z Kadru urodziny miały tydzień, tydzień wcześniej, więc, ale, ale nadal ten sam miesiąc, zawsze ta sama okazja, więc wyśmienicie. No i cóż, Kubo, jakby podstawowe chyba pytanie pierwsze, jakie bym chciał zadać, bo to e, bardzo chyba dla was ważna i duża premiera Vox Machina, e, komiks na takim, na podstawie dosyć takiego bardzo popularnego brandu internetowego właściwie i wielu innych rzeczy, bo chyba też animacja, jeśli dobrze pamiętam. E, Jak w ogóle doszło do tego, że zainteresowaliście się tym tytułem i jak tutaj przebiegała, na tyle, na ile możesz rzeczywiście powiedzieć, współpraca pod kątem tego, żeby właśnie ten tytuł do nas przeprowadzić i co za tym stało, że właśnie zdecydowaliście się na ten konkretny brand?
Z, o, generalnie o Vox Machinę mm, z, już podejmowaliśmy pierwsze rozmowy e, krótko po wydaniu Umbrella Academy, bo w Stanach pierwszy tom bodajże ukazał się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. My już gdzieś w okolicach dwudziestego roku podjęliśmy jakieś tam pierwsze takie wstępne rozmowy. No ale chyba to największą taką motywacją był serial animowany, który się ukazał w dwudziestym pierwszym roku na Amazonie. No i to spowodowało, że zaczęliśmy już tak mocno, mocno rozmawiać. Rozmowy trwały bardzo długo, bo jednak ten proces decyzyjny w Critical Role jest dość długi, bo tam jednak te struktury korporacyjne, powiedzmy, już się tak troszkę pojawiły. No ale wyszło wszystko pozytywnie. Z ich strony jest też mega dobry odzew, że chcieliśmy to opublikować tutaj na, na polskim rynku. No i no na pewno jest to też jakiś tam aspekt biznesowy, z tego względu, że jest to naprawdę aktualnie jedna z największych marek takich e, sieciowych, bo i serial animowany, sesje e, R P G na, na YouTube czy na, na Twitchu, Komiksy, figurki, no jest tego po prostu od groma. Mają być filmy, kolejne seriale, kolejne serie, naprawdę jest tego dużo, plany, plany są szerokie też u nas i no, jest, jestem ogólnie przeszczęśliwy, że się udało to wydać.
Jaką y, macie jakiś konkretny plan pod kątem częstotliwości wydawania poszczególnych kolejnych y, części?
Plus, to znaczy musimy się trzymać jakiś rys ustalonych z wydawnictwem Dark Horse, ale chcielibyśmy powiedzmy w, w takich odstępach czteromiesięcznych, czyli stosunkowo powiedzmy szybko. Chcemy też gdzieś, gdzieś nadrobić to, co, to, co było już wydane w Stanach, wiedząc o tym, ile projektów jest szykowanych nowych, więc chcielibyśmy jakoś tak w miarę sensownie do tego dobić, ale też musimy czekać na, na, na pewne, pewne wydania zbiorcze, które się ukazują w, w Stanach, które chcemy u nas wydać i pod to gdzieś ten nasz kalendarium, nasze kalendarium jest ustalane.
Y, no i cóż, premiera M F-kowa właściwie, prawda, tej Vox Machiny i pytanie w takim razie, jak odbiór? Czy to y, jest, stało się to, czego oczekiwaliście, czy może jest ponad to?
Generalnie jest ponad to. No, i mówię, mówię z ręką na sercu i bardzo, bardzo się z tego cieszę i też nie, no, nie, nie, nie chcę się tutaj powiedzmy chwalić tym, ale też e, dość mocno marketingowo e, przy tym tytule popracowaliśmy i patronaci, których udało nam się ściągnąć, którzy naprawdę intensywnie promowali i wspierali nas w tej całej inicjatywie, plus nasze różnego rodzaju działania, które prowadziliśmy, no doprowadziły do tego, że tak jak rozmawiamy tutaj w, powiedzmy na końcówkę imprezy już łódzkiej, no to jesteśmy praktycznie wyczyszczeni, a to liczyliśmy na to, że przekażemy jakieś egzemplarze właśnie czy to patronom, czy, czy księgarniom, sklepom, bo też sporo do nas po prostu podzwoniło, że, żebyśmy coś odłożyli. Nie jesteśmy w stanie odłożyć, bo po prostu nas klienci rozkupili, z czego jestem naprawdę przeszczęśliwy.
Trzymam kciuki, żeby tak się działo też z kolejnymi tomami. E, chciałbym dopytać jeszcze o, o jedną rzecz, bo dużo zamieszania jest e, takiego średniego, że tak powiem, związanego z wydawcą Valiant, którego też tutaj wyda- wydajecie, właściwie zaczęliście od niego te pięć lat temu. Jak, jak się ta sytuacja ma? Czy możesz nam coś powiedzieć odnośnie, jak będzie z Valiantem w Polsce w tym momencie?
To jest dość skomplikowany temat. Wydaje mi się, że go też wstępnie poruszaliśmy przy naszej zeszłorocznej rozmowie, o ile mnie pamięć nie myli.
Tak. Mhm.
W strukturach wydawnictwa Valiant na przestrzeni no, ostatnich dwóch, prawie trzech lat, bo od czasu kowida, Zaszło bardzo dużo zmian. Zmienił się właściciel, pozmieniały się właśnie te struktury i no, ta komunikacja jest, no powiedzmy to, inna niż jak zaczynaliśmy. Co prawda rozmawiamy z tymi samymi osobami, które są rewelacyjne, bo naprawdę podejście, podejście samych pracowników Valiant w stosunku do, do, do innych wydawców z, z krajów chociażby europejskich jest naprawdę super i pod tym względem nie mam nic do zarzucenia, ale no, ich proces wydawniczy, ich oczekiwania, też gdzieś ich inwestycje w różnego rodzaju filmy, seriale, które mają się ukazywać, no, trochę no, przycisnęły, w sensie pogorszyły te relacje właśnie z wydawcami komiksowymi, co jest, no, jest to trochę abstrakcyjne, ale no niestety no my pomimo tego, że rozpoczęliśmy pracę nad kilkoma jeszcze tytułami związanymi z Valiant, to nie możemy nic zrobić na ten moment. I choćbyśmy chcieli, no a już to długo trwa i no obawiam się, że ciężko będzie do tego wrócić. No my robimy wszystko, co w naszej mocy, no bo jednak te, te, te super, super bohaterskie historie spoza Marvela i D C, z tego co wiemy od, od polskich czytelników, naprawdę się przyjęły, bo ludzie zwyczajnie się przejedli troszkę tematem Marvela i D C i uciekli do tego świata Valianta, żeby poczuć coś innego i poczuli to. I my byśmy chcieli dać tego więcej, a no stoimy w rozkroku i no nie, nie możemy, wiesz, dokonać tego pełnego kroku, żeby cokolwiek innego zrobić.
Pewnie, rozumiem. To jeszcze ostatnie pytanie, bo wspomniałeś przy tym, przy tej Vox Machinie, że to było coś, nad czym już długo pracowaliście. Zakładam, że już jak rok temu rozmawialiśmy, to też pewnie już to wszystko trwało. No i tak w sumie chciałem zapytać, czy są jeszcze jakieś właśnie takie niespodzianki, czy na takim poziomie jak Vox Machina, albo trochę innym poziomie, nad którymi właśnie jeszcze pracujecie i tylko nie możecie się doczekać, żeby właśnie móc coś ogłosić więcej?
Ja jestem bardzo powściągliwy w, w zapowiedziach, z tego względu, że nasz, nasz rynek komiksowy z roku na rok się rozrasta i, i też konkurencyjność robi się dość spora, więc też nie mam tutaj zamiaru, chociaż bardzo cię lubię, nie mam tutaj zamiaru zdradzać naszych planów, ale tak, podejmu-, podejmujemy rozmowę na temat różnych serii, czy to pojedynczych komiksów, które w, w naszym mniemaniu są, są warte wydawania.
Oczywiście.
I no, pracujemy nad tym, pracujemy, pracujemy. Będziemy raczej ogłaszać wszystko na bieżąco, właśnie przez te względy, powiedzmy, biznesowe. I też nie mamy zamiaru, też może uprzedzając pytania niektórych osób, czy, czy będziemy jakoś horrendalnie zwiększać ilość wydawanych tytułów rocznie. Przekonaliśmy się o tym, że Nasza, nasz, nasz sposób wydawania, który gdzieś tak trwa mniej więcej półtora, może dwa lata, czyli wydawać mniej, ale konkretniej, zdecydowanie lepiej przekłada się i na aspekt finansowy, bo ze względu, no my po prostu jesteśmy w stanie dopieścić super tytuły i marketingowo, i edycyjnie, i to się przekłada na zaufanie naszych czytelników i po prostu wychodzimy na tym lepiej, niż byśmy mieli nie wiadomo jaką horrendalną ilość tytułów pakować, a to też nie, na te, w tym momencie nie, nie o to w tym chodzi.
Świetnie, rozumiemy jak najbardziej. Dziękuję za rozmowę i jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji urodzin i mam nadzieję do usłyszenia przy oka- kolejnej okazji.
No oczywiście na szóste urodziny spotkamy się w tym samym miejscu.
Tak. Tak jest.
<laughs>
Wracamy do Prosto z Kadrów i rozmów z Międzynarodowego Festiwalu Komiksu i Gier. Naszą kolejną rozmówczynią będzie Agnieszka Akka Kamieńska, czyli autorka Yaoi Market. Witaj, Akko.
Cześć wszystkim.
No, rozmawialiśmy już w sumie ostatnio tydzień temu i rozmawiamy znowu, ale no nie z byle powodu, ponieważ e, okazało się, że zostałaś laureatką Nagrody Złotego Kurczaka e, za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok za najlepszy komiks internetowy. Serdeczne gratulacje.
Bardzo dziękuję. Było to bardzo duże zaskoczenie.
Jak to było wejść na tą, jakby usłyszeć w ogóle, że twój komiks wygrał tą statuetkę, bo nie da się ukryć, że no konkurencja też dosyć mocna, tam byli gracze, którzy też na przykład od wielu lat już funkcjonują w tym środowisku, no i jak, jakie to było uczucie, co ci, to, czy, co ci towarzyszyło wtedy?
Bardzo duży skok adrenaliny, gdy widzi się tytuł swojego komiksu na bardzo dużym ekranie i na scenie. Było to coś bardzo niespodziewanego, ale też bardzo, bardzo cieszącego. Nigdy nie, nigdy nic nie wygrałam, nigdy nie zdobyłam żadnej takiej namacalnej statuetki. Jest to takie też bardzo duże wynagrodzenie i też prezent urodzinowy, ponieważ niedługo zbliżają się moje pewne okrągłe urodziny i to był taki jeszcze dodatkowy prezent, że mimo wszystko jednak przed tym, przed tą okrągłą liczbą, którą niedługo osiągnę, to udało mi się jednak coś w życiu wygrać.
Czy to ci daje większego, czy coś takiego daje większego powera do tworzenia kolejnych, kolejnych stron? Bo ja tam widziałem, że jesteś w trakcie chyba tworzenia jakby trzeciego materiału, na chyba trzeci zeszyt, jeśli dobrze pamiętam, na trzeci tomik. Czy to dało takiej nowej energii właśnie twórczej?
Generalnie wyjazdy na konwenty albo na festiwale wiążą się z tym, że wracam bardzo zmotywowana i naładowana pozytywną energią, głównie dzięki feedbackowi czytelników i fanów tego komiksu. Nagroda jeszcze bardziej motywuje do tworzenia dalej.
Twórcy, no, każdy twórca lubi y, otrzymać jakąś nagrodę za swoją twórczość, więc y, powrót z takiego festiwalu, gdy wrócę po M F C do domu, będę chciała rysować, pracować dalej nad komiksem.
Nie wiem, czy możesz coś zdradzić na ten temat, ale bardzo chciałbym się ciebie zapytać, co masz w planach, co planujesz, czego mogą się twoi czytelnicy spodziewać pod kątem tego, co się będzie działo dalej w Yaoi Market, czy może jakieś niespodzianki, jakiś lekki taki, wiesz, teaser tego, czego, co, co mogą się właśnie spodziewać?
Bardzo chętnie odpowiem na to pytanie. Oczywiście nie chcę sypać spoilerami i nie będzie dużych spoilerów. Po pierwsze chciałam bardziej ukazać postać Rosman Kuna. Bardzo chciałam bardziej przybliżyć tą postać, dzięki temu też będę mogła poszerzyć uniwersum Yaoi Marketu, które do tej pory działo się głównie w klasie spożywczo-przemysłowej. Trzecia część będzie bardzo dużo klasy drogeryjnej, dużo nowych postaci, nowych wątków, no i właśnie rozwinięcia postaci Rosman Kuna, który jest chyba najbardziej ulubianą przez czytelników postacią.
Jeśli dobrze pamiętam, to jest chyba twoja druga M F K jako osoba ze swoim stoiskiem, ze swoim komiksem. Jakby w porównaniu, jakbyś miała porównać do zeszłego roku, czy masz większy napływ tutaj właśnie fanów? Przychodzą już z komiksami do podpisu, czy właśnie przychodzi mnóstwo osób kupując właśnie pierwszy raz swoje pierwsze tomiki?
Zauważyłam, że rok temu, znaczy rok temu miałam premierę pierwszej części. Osoby, które w większości przychodziły na moje stoisko, były zainteresowane zakupem drugiej części, więc były to osoby, które nie pomyślały sobie, że po pierwszej części nie będą już dalej czytały. Także mam taką satysfakcję, że osoby, które przeczytały pierwszą część, bardzo chętnie chcą posiadać drugą część. Jest też dużo nowych czytelników, fanów. Tutaj akurat bardzo duża zasługa zarówno to, że komiks był nominowany i w Złotych Kurczakach, jak i też komiks, najlepszy komiks, nagroda M F ta główna, oraz TikTok i social media. Bardzo dużo podziałały, komiks tak się sam troszeczkę napędza i promuje dzięki udostępnieniom i żywym takim, takich żywym reakcjom czytelników w internecie.
Przewinęli się jacyś cosplayerzy Yaoi Market?
Wczoraj była grupka cosplayów Yaoi Market, było pięć postaci z uniwersum. To jest mega ciekawe i mega cieszące dla twórcy, że osoby poświęcają swój własny czas też i właściwie też pieniądze na to, żeby wykonać strój postaci, własnej postaci.
Wracamy do rozmów z Międzynarodowego Festiwalu Komiksu i Gier i naszym kolejnym rozmówcą jest Krzysztof Ostrowski z wydawnictwa Nagle. Witaj, Krzysztofie.
Witam.
Ostatnio pojawiła się w trakcie festiwalu dosyć taka konkretna zapowiedź, taki fajny kolaż grafik na waszych socialach, gdzie no po prostu pojawił się Scott Pilgrim. To jest chyba jeden z takich tytułów dosyć długo wyczekiwanych przez polskich czytelników. No i takie bardzo proste pytanie, jak, czego możemy się spodziewać? Czy już jest ustalone na przykład, jaki to będzie format, bądź czy to będzie wersja czarno-biała, czy ta, wznowi- czy ta nowa kolorowa, czy, czy to jeszcze jest wszystko w trakcie ustalania?
To jest jeszcze wszystko w trakcie ustalania i te y, szczegóły będziemy y, ujawniać. Chcemy to wydać w tym roku jeszcze, pierwszy, pierwszy tom. Jedyna rzecz, której jesteśmy w miarę pewni, że to będzie w sześciu tomach, więc w tym klasyczny, klasycznej edycji, przynajmniej na początek. No, tłumaczy się, właśnie się tłumaczy. To jest naprawdę, to, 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 to jak ogłosiliśmy to pierwszego dnia festiwalu, no to było praktycznie na gorąco, kiedy dostaliśmy jakby potwierdzenie, że y, mamy tą licencję, więc to się wszystko dzieje teraz.
Tak, no i przy okazji e, chyba idealna reklama, wchodzi serial e, anime na Netflixie.
No, y, jakby kiedy pierwsze pytania skierowaliśmy do agencji Scotta Pilgrima, no to nie ukrywam, że to było powiązane z tym, że pojawiły się pierwsze informacje o tym, że Netflix będzie robił serial. Długo to dosyć trwało, bo autor Scotta też renegocjował swoją umowę, która się od-, odnawiała, więc to, to, to dosyć długo trwało, dlatego dopiero teraz mamy tą informację, ale no, ten serial jest jakby jednym z powodów, dla którego y, teraz ten Scott. I dlaczego się tak spieszymy, żeby zdążyć jeszcze.
Pewnie. Pewnie. To trzymamy kciuki w takim razie. I chciałbym jeszcze zapytać o, ogólnie o waszą ofertę wydawniczą, bo wasz zakres doboru tytułów jest naprawdę bardzo różnorodny, bo mamy takie tytuły jak Całe Pety, czy Friday, czy Geiger, jakby bardzo, bardzo szeroki wybór i zastanawia mnie, jak wygląda wasza, wasz proces selekcyjny, jeśli chodzi o to, co, co wydajecie. Czy patrzycie bardziej za autorami, czy za czymś, co akurat jest popularne w innych krajach? Jak, jak to mniej więcej u was wygląda?
Y, nie ma takich kryteriów typu autor, y, a przynajmniej y, to nie jest pierwsze kryterium. Y, komiks musi mi się spodobać i to jest podstawowe, podstawowe kryterium. A że y, lubię różne komiksy, no to też staram się, żeby nasza oferta była trochę zdywersyfikowana pod względem konwencji, w jakich te komiksy y, konwencji tych komiksów, ale wydaje mi się nadal, że jest dosyć duży wspólny mianownik. To są dobrze opowiedziane historie. Jakby sposób, rysunek, kreska nie jest tak istotna. Ważne jest to, żeby to było angażujące, dobrze, do, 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 dobrze opowiedziane, ciekawe historie. Więc stąd mamy i Contrition, który jest poważnym, prawie że reporterskim komiksem, i Flavor Girls, który jest no jakby zabawą konwencji, kon, kon, konwencją anime z Czarodziejki z Księżyca. I to wszystko gdzieś tam się mieści, według mnie, w spektrum.
Mhm. Jest też, to jest wasza pierwsza M F K i jeśli bym mógł o to zapytać, o co najczęściej tutaj właśnie ludzie pytają właśnie, które tytuły tutaj mają takie naj-, największe, wzbudzają zainteresowanie u was?
Mamy piętnaście tytułów, więc to też jeszcze nie ma takiego, e, jakby nie, nie ma tego tyle, żeby ludzie się gubili w naszej ofercie, więc przełożenie jest proste.
Mhm.
Ludzie przychodzą najczęściej po te nowsze komiksy. E, I, i na tym festiwalu to, że akurat mamy trzy premiery, e, Luther's Road, e, Saint Elm dwa i Junkyard Joe, no to te, te, te tytuły z naciskiem na Luther's Road to są najlepiej się sprzedające teraz na, na tym festiwalu.
Dziękuję serdecznie za rozmowę, trzymamy kciuki za dalsze działanie wydawnictwa i mam nadzieję do usłyszenia.
Dziękujemy bardzo.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek Prosto z Kadru. Rozmawialiśmy z osobami związanymi z komiksem na Międzynarodowym Festiwalu Komiksu i Gier w Łodzi. Festiwal się moim zdaniem bardzo fajnie udał, działo się naprawdę bardzo dużo. Strasznie dużo nowych twarzy, jeśli chodzi o ziny i publikacje komiksowe. Wiele osób powróciło ze swoimi kolejnymi publikacjami, także polecam dla tych, którzy są niezdecydowani. No a co do samej audycji, to dzięki za spędzenie godzinki z nami w, prosto z, w, w Radio Afera z Prosto z Kadru i mam nadzieję do usłyszenia za tydzień. Cześć!
Mam mały problem z krzyżówką, mógłbyś mi pomóc?
Dawaj.
Yy, na sześć liter postać Boba Kane'a i Billa Fingera.
Mm, Batman.
Pasuje, a słuchaj, rysownik Thorgala.
Mm, Grzegorz Rosiński?
Skąd ty to wszystko wiesz?
<laughs> Słucham prosto z kadru. Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdą sobotę o piętnastej.